Szef MSW Ukrainy zginął w katastrofie pod Kijowem. Kim był Denys Monastyrski? Komendant tamtejszej policji Ihor Kłymenko poinformował, że w katastrofie śmigłowca życie straciło dokładnie 16 osób. W tym szef ukraińskiego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Denys Monastyrski, jego pierwszy zastępca Jewhenij Jenin i jeszcze jeden wiceminister spraw wewnętrznych Jurij Łubkowycz. Wśród ofiar jest też dwójka dzieci. Dziś rano, 18 stycznia, w Browarach rozbił się śmigłowiec Państwowej Służby ds. Sytuacji Nadzwyczajnych. W wyniku katastrofy zginęło kierownictwo MSW, minister, pierwszy zastępca ministra i wiceminister, napisał Kłymenko na Facebooku. Na razie wiadomo o 16 ofiarach śmiertelnych, w tym dwojgu dzieci. 9 osób znajdowało się na pokładzie helikoptera, przekazał. Maszyna upadła w Browarach, mieście w aglomeracji Kijowa, rozbijając się w pobliżu przedszkola. 22 osoby, w tym 10 dzieci, znajdują się w szpitalach, napisał Kłymenko. Zmarły w tragedii śmigłowca szef ukraińskiego MSW 12 czerwca obchodziłby 43 urodziny. Był ukraińskim politykiem, prawnikiem i nauczycielem akademickim, deputowanym oraz szefem ukraińskiego MSW od 2021 roku. Wikipedia podaje, że Monastyrski w 2002 roku ukończył studia prawnicze w Chmielnickim Uniwersytecie Zarządzania i Prawa. Kształcił się też w Instytucie Państwa i Prawa NANU. W 2009 uzyskał doktorat z nauk prawnych. Został nauczycielem akademickim na macierzystej uczelni, obejmował stanowiska docenta i kierownika katedry. Praktykował także w różnych kancelariach prawniczych. W 2016 został ekspertem do spraw reform wymiaru sprawiedliwości w think tanku Ukraiński Instytut Przyszłości. W wyborach parlamentarnych w 2019 z ramienia prezydenckiego ugrupowania Sługa Ludu uzyskał mandat posła do Rady Najwyższej dziewiątej kadencji. W lipcu 2021 objął stanowisko ministra spraw wewnętrznych w rządzie Denysa Szmyhala, zastąpił na tej funkcji Arsena Awakowa. Jako szef MSW Monastyrski zarządzał policją, Gwardią Narodową, Służbą Pograniczną, Służbą do Spraw Nadzwyczajnych oraz Służbą Migracyjną. Od bandyckiego i haniebnego najazdu rosyjskiego na jego kraj, Monastyrski uznawany był za jednego z najważniejszych ludzi Wołodymyra Zełenskiego.